Proszę Państwa, jak zapisywać, jak pisać? No w zasadzie mówimy tutaj o tym, jak mówić, ale czasami rzecz jasna pojawiają się także problemy związane z pisownią albo z zapisem. Na przykład, to już się pojawiało kiedyś, ale wciąż jest dość ciekawe, jak zapisywać nasz śmiech. Czy zapisywać ha, ha, ha przez samo H, czy może przez C H, a może he, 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 a może hi, hi, hi. Kiedyś opracowywano nawet takie, tak, były, tak była taka próba no, dociekania, czy hi, hi, hi oznacza taki skryty trochę śmieszek, a hu, hu, hu tubalny, rubaszny śmiech, a he, he, he to raczej wyśpiewanie kogoś, a powiedzmy ha, ha, ha byłoby najbardziej naturalne, swojskie. No i jeżeli to bardzo będzie naturalne, to chyba przez C H zapiszemy ha, ha, ha. Może dlatego, że czasami funkcjonuje także samo H w takim odniesieniu triumfującym, że mówimy H, albo też no, w każdym razie wyższym H nędzniku. No oczywiście tutaj C H nie zapiszemy. Stąd też y, swojskie, takie bardziej poczciwe wydaje nam się C H i ja chyba tak bym śmiech zapisywał. Y, Chichotać także zapiszemy przecież przez C, przez C H. Inna, a właśnie inna sprawa także jest ze śmiechem związana, bo ktoś mnie pyta, tutaj pani Paulina, przepraszam za tego ktoś, a to nie było bardzo grzeczne, pani Paulina pyta mnie, czy w wywiadzie dopuszczalne jest używanie wtrąceń typu w nawiasie śmiech w celu przekazania, że indagowany w danym momencie się zaśmiał. Różnie to bywa. Czasami to zaznaczenie, że ktoś się śmiał, bywa życzliwe. Kiedy rozmawiamy, jest to rozmowa żartobliwa, to ten śmiech może świadczyć o bliskich relacjach, a także o, o pewnym no, pozytywnym stosunku do rzeczywistości. Czasem jednak może się to wydawać złośliwe. Wszystko zależy od tego, czy jesteśmy życzliwi, czy nie. Zaznaczajmy ten śmiech wtedy, kiedy podoba nam się, a kiedy nie, to może raczej powściągnijmy tutaj nasze chęci. Kolejna sprawa związana z, z zapisem, także jak się pisze na razie, czy osobno, czy, czy łącznie. Jak na razie jeszcze wciąż osobno. Wprawdzie mamy to nara, czy narazki, które chyba zresztą wychodzi z użycia w języku młodzieżowym i takie nara pisało się łącznie, choćby dlatego, że na ra byłoby trochę dziwne. No ale na razie to na razie yy, piszemy osobno. Ten, w tym, mówimy w tym razie, yy, tego razu, a więc raz istnieje jako, jako słowo osobne i dlatego też na razie jest na razie. Czy przed ale zawsze powinniśmy stawiać przecinek? Wtedy, kiedy oddziela to zdanie. Jeżeli mówimy, przyszedł stosunkowo późno, ale zdążył jednak, to wtedy to a przecinek jest konieczny. Natomiast jeżeli mówimy, że ktoś jest na przykład zdolny, ale leniwy, to już przecinka nie musimy go, nie musimy tutaj stawiać, bo tu nie mamy osobnych, osobnych zdań. No tu zresztą, jeżeli chcemy to bardzo wyraźnie odróżnić, zdolny, ale leniwy, to ten przecinek także błędem, błędem nie będzie. Czy nowe zdanie zaczyna się od dużej czy od wielkiej litery? Kiedyś to rozróżnienie wielka i duża litera było dość powszechne. Mówiło się, że duża litera to może być nawet i formalnie w środku zdania, jeżeli piszemy wszystko dużymi literami, wielkimi pod względem rozmiaru. A wielka to oznacza inny trochę kształt litery, taka, która stoi na początku nazwy własnej albo na początku zdania właśnie. Dzisiaj to odróżnienie już chyba nie działa. Mówimy też duża litera na taką, która rozpoczyna zdanie. Ale jeżeli chcemy być precyzyjni, to to określenie wielka litera może, może jeszcze być stosowane. Kolejna sprawa to też związana z pisownią. Wójt gminy jako instytucja, przewodniczący Rady Gminy jako instytucja. Czy powinno się zachować te, wiel- te wielką literę, jeśli to jest nazwa urzędu? Zdecydowanie tak, nawet jeśli to jest urząd no nie centralny, tylko niższy, niższy szczebel, to rzecz jasna, także i tutaj powinniśmy zachowywać tę regułę.